Siemaneczko debeściaki, z tej strony Bora, to jest gierka Batman Arkham Origins i już dwudziesty siódmy odcinek z tej gierki. Jestem z powrotem w jaskini Batmana, ale coś mi tutaj nie pasuje. Zaraz się dowiemy dlaczego. No właśnie, widzicie? Coś tu jest nie teges. Bo jeszcze nie wiem dlaczego coś tu jest nie teges. What the, what the fuck? Oho, zabijają rodziców Batmana.
Wait. Why do you do what you do?
Master Bruce.
Znaczy rodziców Bruce'a Wayne'a, no.
It might be a bit anticlimactic, but I hoped you might finally be ready to celebrate Christmas Eve, now that the Joker's behind bars.
Bane is still out there. I've got to locate the signal from the tracker I placed on him.
Even you must eat, sir.
If you hadn't called the police, he'd already be in custody.
Dispatch, this is Delta four seven. The L
You know, I made a promise of my own to your parents.
building is under construction. Vehicles been empty. No sign of any casualties.
Not now, Alfred.
That's the story back at the precinct. Play Seaback found bombs under the foundation. Some kind of hopped-up freak. Must have been four hundred pounds of muscle.
No, tam było pełno tych bomb.
Took six cops to gun that bastard down. Yeah, I saw the body in the morgue. Couldn't believe it.
Sounds like this could be Bane or one of his men. If I hurry to the G C P D morgue, I can inspect the body and the autopsy report.
Well, before you leave, I've run some tests on the compound you found at the steel mill. Looks like a match for your globular projectile for non-lethal restraint.
You mean the glue grenade?
Indeed. The resin has finished curing. It's at your workbench.
No fajnie, mam kolejną rzecz.
Of course, I'd recommend testing it here in the lab before you go, but I'm sure you won't listen to me. You never do.
Mam kolejną zabawkę. Fajnie. Poczekajcie, bo to jest na dole tutaj po lewej chyba. Tak jest, granat klejowy. Zobaczymy, do czego się przyda kolejny gadżet.
So I take it you won't be testing it, then?
It's called field testing, Alfred.
Testy polowe. <laughs> Tak jest. Czekajcie, porozmawiam z nim jeszcze.
I need to find Bane. Is the tracker responding?
Not at present, I'm afraid.
Let me know if anything changes. Anything.
You'll know as soon as I do, sir. I promise.
I don't like this.
Czerwony kaptur. Dobra, poczekajcie, mamy trofeum postaci odblokowane. Zrobimy sobie jeszcze kolejny poziom prawie. Co my to mamy? Rękawice elektryczne, wydajność akumulatorów. No i dlaczego nie? Dlaczego nie? Aha, mam jeszcze jeden punkt modyfikacji. No fajnie, fajnie. Nie zauważyłem. Eee, zwiększenie ładunku. Też dobrze. I czekajcie, pokażę wam jeszcze, co ja robię. Eee, to już widzieliście. Profile. Tutaj mamy Gordona. Przeczy-, przeczytajcie, przepraszam was, debeściaki, sorry. Eee, Barbara Gordon. Ale czekajcie, tego Gordona wam jeszcze pokażę, ojca Barbary. Zróbcie sobie stop klatkę, przeczytajcie, jak będziecie chcieli. Alberto Falcon. Eee, kogo tutaj mamy jeszcze? Pan Pingwin oczywiście. O, anar-, anarchii. Aktywista polityczny. No, psychiczny, kapelusznik. Jadaczka? Nie odkryłem go jeszcze? Myślałem, że go wam pokazywałem. No dobra, Enigma. Enigma na razie dalej jest tajemniczy, także zostały nam już tylko cztery postacie, jakby nie było. No, Brandon. Candy. Hello. <laughs> Tracy. No i Joker. Najważniejsza postać. sto osiemdziesiąt pięć centymetrów. On jest wyższy ciutka niż ja. O, ciekawe. Odrobinę wyższy. No dobra. Jaką my mamy kolejną misję w ogóle? No, zaraz się dowiemy.
Tutaj coś mamy. Nie, to jest Enigma. Nie. Przeskanuj trupa w kostnicy policyjnej. Przydałoby się w końcu odblokowywać te wieże komunikacyjne. No ale dobra, kończ z tym. Lecimy tutaj.
Master Bruce, stop! Master Bruce. Bruce, I will not in good conscience allow you to go.
What are you...
You're outmatched by these assassins.
I'm what?
You're not some hardened vigilante. You're a young man with a trust fund and too much anger. You're in over your head, and I... I don't want this to be your end.
Alfred, who do you see when you look at me? The boy whose shoes you used to tie every morning? The teenager you drove to his first date? While you are here every night, I am out there. The only thing between the innocent and the predatory.
You may be, but...
No, not may be. I am. When the mugger or the thief stops to think twice, that is fear. That is what I am. That is why they hired assassins, because I am the reason the criminals breathe easier when the sun rises. So no, Alfred, I am not in over my head. Tonight will not be my end, but it will be theirs.
Hehe. Robić coś na pełnej kurwie to jest przekichane. To odbiera racjonalne myślenie. Dobra, powiedziałbym bomby zrzuć, ale powiem Batmana zrzuć.
I trust you realize you can't just waltz into the G C P D after everything that's happened there tonight.
I know I can't do that. I'll have to find a way in that'll avoid detection.
Indeed. Now, look, I'm sorry about what I said before you left. I hope you understand. It's just because...
It's okay. I understand.
No dobra. Zobaczymy sobie, gdzie to jest w ogóle. O, dosyć daleko w sumie. No tak, daleko. No to przyspieszamy. Nie będę się tutaj chyba z nikim na razie lał. Nie wydaje mi się, żeby to było jakieś potrzebne. Chyba że, no zobaczymy. I muszę w lewo skręcić. Coś ty, Batuś, zrobił. O, właśnie tutaj. A ja myślę, że tu będą snajperzy. No, zaraz się pewnie przekonam.
Tutaj sobie to od razu zgarniemy. Aha, nie mogę. No to dobra, bataranga użyję. O, sam się użył. <laughs> Dobra, na górę. Wiedziałem, snajper.
I got multiple calls available.
Czułem to.
Sending them out in priority order.
No to co, przestępstwo? Nie. Ja tu mam snajpera. No właśnie. Jak chcę sobie go ściągnąć, rozwalić.
You saying Black Mask ain't dead? Nope. And he
He ain't the one who killed Loeb?
Wow, wow, wow!
He ain't in control of his gang.
Nope. And some new guy in town took his gang over and did all that stuff.
Namierza mnie!
Yep. And that's the guy who was trying to blow up the station? Yep. And he's in Blackgate now? Yep. So who's in control of Black Mask's gang?
Cholera, namierzył mnie.
You ever shut up? Nope.
No dobra, tu jest kolejny! Więcej was matka nie miała? No i ja muszę śmigać od tamtej strony najprawdopodobniej. Czekajcie, bo żarty się skończyły. Przejdziemy sobie na ten dach. O, tutaj coś mamy. Tak jest. To tak przy okazji, wiecie. Tam jest ten snajper. Ja go muszę jakoś... Jakoś rozpierdzielić. Ale nie wiem, czy się tędy da. Dobra, na pewno spróbuję. Tutaj na dachu pewnie ktoś będzie, założę się. No nie, dobra, kolejna jakaś zabawka. Nie, nie bawię się na razie w to, nie ma sensu. Mnie obchodzi teraz... Wow!
They're saying the boss was killed by some guy. He calls himself the Joker.
Zauważyli mnie. Jaka głupota. Co ja zrobiłem? No ale dobra. Snajper tu jest. I pewnie na mnie czatuje. Nie, dobra. Jeden snajper załatwiony. No ale to nie byłby koniec.
Gdzie jest kolejny? Ja już tu kiedyś byłem przecież. Dobra. Tu jest drugi snajper, tak? Tak. No odwróć się, bączku, i idź sobie stąd. A ja cię wtedy y, ten... <laughs> Skręcę ci kark. On się chyba nie będzie odsuwał, więc... Więc lecimy. Drugi załatwiony. Dobra, ja muszę i tak tam, tak? Tu jest jakiś jeden uzbrojony na dole. Polecimy sobie tutaj kawałek jeszcze. O właśnie. Ja się muszę dostać do kostnicy policyjnej, czyli tam muszę wejść, tak? Teoretycznie tak, ale... Ale czekajcie, bo tu jeszcze coś jest. No to są z broniami, panowie. Tutaj są kolejni. Dobra, daj mi hak. No i co? Trzeba sobie kogoś zaraz kopnąć tak porządnie. Co wy na to, debeściaki? No i dobra. Wow, wow, zapomniałem. Dobra. Ty z tą bronią, weź się pałuj. Oj, trochę was tu jest. Ten ma znowu broń. I to będzie właśnie mój kłopot, ta broń. Ale powolutku sobie ich będę wykańczał i tyle. Ty masz broń. Ty też. Ach, spieprzyłem sobie kambo. Tamten już chciał strzelać. Ten z tarczą mnie też denerwuje. Ale damy sobie z nimi wszystkimi radę. Już jest dwóch z tarczą. Pistolet, znaczy karabin. Otóż to. Więcej was matka, kurde, nie miała? Oj, dobra, dobra, dobra. Dam sobie z wami wszystkimi radę. To na pewno. No kurczę, przecież blokowałem.
Wow, wow, wow.
Code four confirmed. Gonna...
Jeb mu w splot słoneczny. A, opie, opie. Następny.
Time to improvise.
Dobra, dobra. I zostało jeszcze? Ty, zostaw ten karabin. <laughs> Ten już tarczy nie podniósł. Koniec. <coughs> Wszyscy rozwaleni. Od razu nadajnik, jakby nie było. Tutaj jeszcze lecą do mnie. No to fajnie. Będzie kolejna zabawa. Co jest, co jest? Ja źle zrobiłem. Dobra, dobra. No kurczę, karabiny podnoszą.
Got an altercation over there. No more games! Firing on target!
Pierwsze ten z karabinem, bo kurde denerwuje mnie. Kurde, nie ten klawisz. Znowu nie ten klawisz, ty klawiszu. <laughs> Karabin ma.
I could do this all night.
Jeszcze żyjecie? I to by było na tyle. Tam jest jeszcze z karabinem, gościu. No właśnie.
Available units, stand by for status update on potential assignment.
O ja pierdzielę, no. No muszę, muszę, dobra, to jeszcze ich pokonam. I potem zajmiemy się resztą. Nie chcę tamtych, dobra, olej to.
Hey, I want to see that.
Zaraz duży wyjdzie, wiedziałem. Wow! Ale pokonany. A ty co tu robisz z tym karabinkiem? Denerwują mnie ci z nożami, nie lubię ich. Nie wiem dlaczego, ale ich nie lubię. Odłóż ten karabin, już mówiłem twojemu kumplowi. Co to ma w ogóle znaczyć, ten karabin? W twoich dłoniach to jest niepożądana rzecz.
They're in trouble!
No blokowałem, kurde, tylko za... za późno.
Cholera, znowu blokowałem. Oj, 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 oj. Może być cienko, zaraz ze mną.
There's a party going on!
Zawryj się. Koniec. No dobra, czyli wróćmy sobie do tego, co mieliśmy zrobić. Czyli najprawdopodobniej do wejścia tutaj. Chyba. Tak, na pewno. No dobra. Co jest? W tą stronę? Nie. No to co jest grane? Ja nie chcę do góry. <laughs> Weź mi schodź na dół, nietoperzu pieprzony. Nie no, żartowałem. Schodzimy na dół i tyle. Tylko ja tu muszę jakoś przejść. O właśnie. Dobra, słuchajcie, te beściaki, ale w tym odcinku to by było na tyle. Do tej kostnicy udamy się w kolejnym odcinku. Jeśli wam się ten odcinek podobał, standardowo zostawcie łapę w górę. I nie zapominajcie również o jakimś swoim komentarzu, który jest cholernie motywujący. Ciekawe, czy w ogóle ktoś dotrwał do tego momentu. Jeśli ktoś dotrwał, niech mi napisze na priwa. <laughs> Będę wiedział, że jest moim stałym widzem. Ta seria jakoś cieszy się ostatnio małą popularnością. Chociaż bardzo mnie to dziwi, bo nowa gierka. Może w jakiś zły sposób to komentuję? Komentuję po swojemu i nie zamierzam tego zmieniać. Tyle. Trzymajcie się, debeściaki. Na razie, ho, pa pa.